Cześć, kupiłem sobie taki klucz do własnego użytku. Będę go głównie potrzebował do zmiany kół szybkiej. W zestawie był taki adapter i 4 nasadki. Kółko dokręcamy odpowiednim momentem. No i próbujemy odkręcić. Na trzecim biegu. Bezproblemowo. Spróbujemy jeszcze odkręcić koło, co było dokręcane tak po prostu, nie było żadnym dynamometrem dokręcane. Też bezproblemowo. Ostatni test, próba odkręcenia koła w traktorze. Idzie. Nie będę odkręcał całkiem, no bo nie ma sensu. To, co miałem pokazać, no to już widać.